Dzień dobry, dzień dobry już na kolejnym filmiku, vlogu na moim kanale. I przede wszystkim na początku chciałabym Wam bardzo podziękować, że jest Was już tutaj ponad 1000 osób. Szczerze mówiąc, zakładając ten kanał, no nie spodziewałabym się, że tak szybko ta liczba urośnie, więc tym bardziej bardzo, bardzo Wam dziękuję. A jeśli Ty jeszcze dalej nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie to zrób. No i co? Dziękuję. Dziękuję Wam jeszcze raz. Wczoraj wieczorem, dosłownie to już była chyba 23, 24, jak szłam spać, tak sobie weszłam z ciekawości jeszcze właśnie na YouTube'a, patrzę, a tam wybił 1000 osób, wybiło 1000 osób, więc dziękuję, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że Was nie zawiodę, że zostaniecie tutaj na dłużej. Jeśli macie jakieś sugestie, pomysły na filmiki, czego chcecie więcej, mniej, to koniecznie dawajcie mi znać w komentarzu. A my dzisiaj zaczynamy kolejnego standardowego vloga z mojego życia. I uwaga, bo dzisiaj mam pierwsze kolokwium. Tak, pierwsze. Znaczy, no jedno miałam takie już przed świętami, ale to było coś innego. A dzisiaj mam takie pierwsze już w sumie bliżej sesji. Co prawda to jest taki przedmiot o kulturze, więc nie bardzo związany z moim kierunkiem. No ale trzeba zdać, trzeba zaliczyć, więc mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Trzymajcie za mnie mocno kciuki. Na wzmocnienie teraz z rana zrobiłam sobie sałatkę, bo w ogóle wiecie, że ja zwykle jem śniadanie na słodko albo jakieś omlety, takie rzeczy, a wczoraj właśnie wieczorem oglądałam vloga Andziaks i ona tam jadła sushi z tuńczykiem czy coś takiego i mówiła, że taką ochotę na tuńczyka miała. I jak ona to mówiła, taka mi się zrobiła ochota na tuńczyka, że mówię nie, rano muszę zrobić sałatkę jakąś. I miałam tutaj właśnie tuńczyka w oliwie akurat, więc dałam sobie jeszcze rukolę, warzywka, jajko na miękko i wyszło pysznie. To jest chyba jedna z moich ulubionych sałatek, szczerze mówiąc. Tak samo moich rodziców, więc jak wrócę do domu, to też im pewnie zrobię.
No bo jest przepyszna. Do tego dałam olej z awokado, oliwę, ocet balsamiczny, taki sos balsamiczny i ocet jabłkowy. Więc co? Zajadamy, piję herbatkę z imbirem i lecę na uczelnię. Najpierw mam jeden wykład, potem mam kolokwium, więc trzymajcie za mnie mocno kciuki. I jeszcze szybka przypominajka dla Was o witaminie D, bo pogoda nas nie rozpieszcza, słoneczka dużo nie ma, więc pamiętajcie, żeby suplementować. Dobra, słuchajcie, witam się już z Wami kilka godzin później. Jestem już po tym kolokwium. I co? No sama nie wiem, co mam powiedzieć, bo generalnie no było to, czego się w zasadzie uczyłam, ale było to strasznie podchwytliwe. Generalnie były to zamknięte zadania, ale ja jestem akurat tego typu osobą, która chyba czasem woli te otwarte, bo te zamknięte były tak podchwytliwe, plus no było mało tych pytań, chyba 8. Więc no na 99% nie wierzę, że nie jest to zdane, na pewno jest zdane, ale ja muszę przyznać, że jestem perfekcjonistką i jest to coś, z czym bardzo walczę, bo zawsze chcę zrobić wszystko na 100%, a no muszę się po prostu nauczyć odpuszczać i jest to dla mnie coś ciężkiego, więc jeśli też jesteście tego typu osobami, to bardzo Was rozumiem. No bo kurczę, no muszę się w ogóle przestawić na system oceniania tutaj też na studiach, no bo tutaj piątka to jest jak w szkole szóstka, tutaj czwórka to jest jak w szkole piątka, więc to też jest całkiem inna sprawa. No ale tak czy tak zawsze po prostu denerwuje mnie czasem coś, że nie mogłam tego zrobić lepiej, abym chciała. I też zmieniłam kilka takich odpowiedzi, nie wiem czy dobrze, więc generalnie trzymajcie za mnie kciuki, wyniki mają być dzisiaj albo jutro, więc szybciutko. Więc trzymajcie za mnie kciuki. No i co? No i właśnie dlatego tak postanowiłam tutaj wylać te moje żale, emocje i połączyć się z tymi osobami, które też mają coś takiego jak ja, że chcą robić wszystko na 100%, bo mówię to do Was, ale też w sumie do siebie, że to nie jest po prostu czasem możliwe. Nikt nie jest idealny, nie da się zrobić wszystkiego perfekcyjnie, tak jak czasem też bym chciała, no ale to nie jest możliwe, więc muszę trochę zmienić ten sposób myślenia. Jeśli macie jakieś rady, sposoby na to, to będę Wam wdzięczna bardzo. No bo mówię, no walczę z tym, bardzo z tym walczę. I wiem, że najważniejsze jest, żeby to zdać, żeby pchnąć do przodu. Nie liczy się już na ile punktów, na ile procent. No ale jednak jakoś taka ta moja motywacja wewnętrzna tak mnie tutaj prowadzi, że zawsze chcę jak najlepiej, więc dlatego też te w ogóle filmiki, montowanie, to wszystko, ile Jezu, ja rolek nie dodałam na Instagrama, bo nie były dla mnie wystarczające.
Więc nie polecam czegoś takiego. W niektórych momentach życia faktycznie to jest przydatne, takie dążenie do jak najlepszej wersji siebie, takiej samodyscypliny, motywacji, no ale w takich momentach, jak na przykład sesja na studiach, to niekoniecznie jest coś dobrego, ale jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że tak czy tak jednak może dobrze zaznaczyłam te wszystkie rzeczy, może jednak trochę przesadzam w tej głowie, ale co? Cieszę się, bo dzisiaj wieczorem idziemy grać w mafię <laughs> na uczelnię. Poznam też nowych ludzi, porozmawiam, pośmieję i myślę, że to też mi pomoże, takie wyjście do ludzi. Więc teraz zrobiłam sobie kawkę, pouczę się trochę jeszcze na kolejne egzaminy, porobię notatki, a później pójdziemy do kuchni i zrobimy razem vege spaghetti. Jest to mój ulubiony makaron, szczerze mówiąc, i w ogóle do zrobienia w 10 minut, więc postanowiłam, że od razu zobaczycie, jak go robię, bo jest tak banalnie prosty, a jest tak pyszny, że nawet jeśli nie lubicie tofu, to już wiele opinii słyszałam, kto robił właśnie ten makaron z mojego przepisu, że polubił tofu w tym makaronie, bo faktycznie w zasadzie nie jest jakoś wyczuwalne, ale jest przepyszne i bardzo proste, mało składnikowe, więc co, wyczekujcie, zaraz idziemy do kuchni, ale zanim to kawka i troszkę nauki. No generalnie szybka zmiana outfitu, no bo jednak wiecie, no w domu najwygodniej, w dresach, w koszulce, no ale mniejsza z tym. Ja to doszłam do zdania, że ja to chyba cierpię na jakiś overthinking, bo to jest chore, że ja cały czas jakby rozmyślam o tym, co tam zaznaczyłam, a nie mam nawet o co siebie obwiniać, bo nie mogłam się na to lepiej przygotować, bo po prostu to były podchwytliwe takie rzeczy, no, których nie dało się inaczej nauczyć zrobić, więc ściskam mocno tych, którzy rozumieją to, co teraz czuję i dajcie mi jakieś rady, jak to zmienić. Chcę być też tutaj z Wami szczera, więc no nie będę ukrywać, że faktycznie coś takiego dzieje mi się w głowie, więc no nie wiem. Trzymajcie tylko za mnie kciuki, że może jednak w ogóle się okaże, że bez przyczyny się tak zamartwiam, ale może to też kwestia, że to takie pierwsze kolokwium. No nie wiem, próbuję się skupić teraz na wykładach, co miałam rano, żeby porobić notatki, trochę się pouczyć, bo z tego mam no taki chyba jeden z najtrudniejszych egzaminów.
zaliczeń. Więc no, chcę się tego uczyć, a cały czas myślę o tym, co było. To jest straszne. Więc tak, dobra, koniec moich wywodów. Próbuję się skupić na tych wykładach i idziemy w końcu robić ten makaron. Może akurat on mi poprawi humor i przestanę tak po prostu stwarzać jakiś problem, gdzie go nie ma. No to już przechodząc do sedna, jak widzicie, dużo składników nie ma. No i co, no tutaj mam tofu i to jest wędzone tofu, które tak tylko rozgniotłam sobie jakby widelcem i je wymieszam z papryką słodką, ale papryka wędzona na przykład też tutaj super pasuje. Żeby tak po prostu doprawić, możecie też dodać sos sojowy, jeśli lubicie. Tutaj sobie pokroiłam jeszcze cebulkę, cukinię i to podsmażę na oliwie. I tak samo, często robię bez cukinii, tylko na przykład podsmażam sobie cebulkę z czosnkiem i papryką, albo samą cebulkę i do tego tofu i też jest pysznie. I to wszystko zaleję pasatą pomidorową i na końcu wymieszam z makaronem. Ja polecam pełnoziarnisty i w ogóle fun fact, zostało mi idealnie makaronu na jedną porcję. Ja tak używam mniej więcej 80-90 gram tak dla siebie, ale w ogóle się tutaj tym nie sugerujcie, bo dla jednego 100 gram makaronu to będzie za mało, dla innego 60 gram to będzie za dużo, więc jakby totalnie się tym nie sugerujcie. Ja mówię, że ja tak dla mnie idealnie jest tak właśnie 80-90 gram, więc no idealnie, dosłownie idealnie mi zostało <laughs> tego spaghetti, więc to był znak, żeby robić moje ukochane wege spaghetti. No to co? Robimy dalej. Jak widzicie, jest równa 14, więc ja w tym momencie nastawiłam wodę na makaron i zobaczymy, ile zejdzie nam przygotowanie od początku do samego końca.
Remember the days we were young,
I proszę bardzo, żeby nie było, że oszukuję, 14 minut i makaron gotowy.
wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day.
No to sami widzieliście, tak jak mówiłam, jest to ekspresowy makaronik. Ja jeszcze go posypałam płatkami drożdżowymi i bazylią. I właśnie jeśli chodzi o przyprawy, to mega tutaj pasuje no sól, pieprz, ale papryka słodka Bazylia i oregano to są takie moje chyba ulubione do tego makaroniku przyprawy. Tak samo marchewkę możecie dodać, możecie dodać paprykę, co tam jeszcze możecie dodać? No świeże pomidory możecie użyć, jeśli macie, więc generalnie no można tutaj sporo improwizować przy tym makaronie, ale najważniejsza jest podsmażona cebulka, tofu i pomidory. To jest najważniejsze. Więc co, już się... Jak to pachnie, jak to pachnie.
Wild and free.
Ja generalnie nie przepadam za zwykłym spaghetti, takim bolognese, no bo też ogólnie nie jadam mielonego mięsa. Nie jestem wegetarianką, ale no nie przepadam ogólnie za mięsem. Jedynie właśnie kurczaka czy indyka to faktycznie jem sporo. Ale właśnie to spaghetti to jest pyszne. Więc jeśli lubicie spaghetti bolognese, też Wam na pewno będzie smakować, bo nawet mojemu tacie smakowało to spaghetti. Więc mówię, no to tofu praktycznie nie jest tutaj wyczuwalne w tym całym wydaniu, więc świetna opcja, jeśli na przykład chcecie wprowadzić tofu do diety, żeby właśnie od tego zacząć. To więc mega, mega polecajka. I ta cukinia tak tutaj idealnie pasuje. Może też kwestia, że ja kocham cukinię i ona mi do wszystkiego <laughs> pasuje. No ale genialne. Od razu lepszy humor. Widzicie? Dobre jedzenie i od razu mi się polepszył humor.
Laughing, having fun.
Oczywiście najgorsza część na koniec, czyli sprzątanie tego wszystkiego, ale i tak nie jest źle. Ja generalnie staram się sprzątać na bieżąco, więc dam radę. Patelnia, garnek do przeżycia. W ogóle dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest 21 stycznia, czyli jest Dzień Babci, więc mam teraz plan, zadanie właśnie zadzwonić do mojej babci, żeby złożyć jej życzenia. Mam nadzieję, że Wy też pamiętaliście o swoich bliskich. Niekoniecznie trzeba czasem kupować jakieś drogie, wymyślne prezenty. Czasem dla takiej babci czy dziadka uwierzcie, że jeden telefon może być naprawdę zbawienny i poprawi im humor na cały dzień, więc mam nadzieję, że pamiętaliście również o swoich tutaj dziadkach i co, dzwonimy. Mam nadzieję, że odbierze, bo no wiem, że babcia często nie korzysta, nie jest przy telefonie czy przy laptopie, więc mam nadzieję, że odbierze teraz, jak nie, to może oddzwoni potem, a jak nie, to po prostu jej napiszę <laughs> SMS-a, chociaż no wolałabym jednak normalnie z nią porozmawiać, więc co, dzwonimy.
No dobra, teraz się chyba do niej nie dodzwonię, <laughs> ale może później się uda. No to co babcia, no wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci, dużo zdrówka przede wszystkim. No, udało się dodzwonić. Nie wiem, co to było, jakby zadzwoniłam, babcia odebrała, nagle się to rozłączyło znowu, no mniejsza z tym. Życzenia złożone, na pewno było jej miło z tego powodu, mam nadzieję. Więc jeśli też teraz to babciu oglądasz, to jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka przede wszystkim. No i co? Ja w zasadzie za niecałe 2 godzinki już będę z powrotem iść na uczelnię, ale już nie pisać żadnego egzaminu, tylko właśnie pograć w mafię, bo samorząd chyba robił taką inicjatywę, że można się było zapisać na takie wspólne granie w mafię, integrację, mamy też tam piec gofry, więc idziemy właśnie ze znajomymi. Mam nadzieję, że poznam też jakieś fajne nowe osoby, więc teraz akurat jeszcze przez te 2 godzinki wezmę sobie, ogarnę ten nowy temat, co dzisiaj miałam na wykładach. I co? I to tyle. No, idę się uczyć. Powiem Wam, że mam właśnie taki jeden przedmiot, na którym jest tyle pisania i patrzcie, na przykład dzisiejszy 1,5 godzinny wykład. I to są wszystkie notatki z jednego wykładu. A takich wykładów było 15, więc to jest chyba przedmiot, którego boję się <laughs> najbardziej.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Wróciłam. Nie spodziewałam się, że tyle tam posiedzimy, bo jest już po 20, więc w sumie ponad 3 godziny tam byliśmy. Ale było super. Znowu, no tego było mi trzeba. Przyznam, że troszkę mi się nie chciało iść. Jak tak już wróciłam z tej uczelni, przebrałam się, zaczęłam tutaj ogarniać sobie notatki, to wszystko, to mi się już nie chciało wracać, ale to była najlepsza decyzja, że jednak się spięłam, poszłam i było super. Nie dość, że poznałam kolejne cudowne osoby, nowe znajomości, dowiedziałam się też wielu ciekawych rzeczy. To jeszcze właśnie pograliśmy w tą mafię, pośmialiśmy się, zjedliśmy pyszne goferki i tutaj też od razu chcę Wam powiedzieć taki update, bo w sumie część z Was może tego nie wiedzieć, ale ja 3-4 lata temu, 4 lata temu zaczęłam chorować na zaburzenia odżywiania. No, bardzo spadłam z wagą, dosłownie byłam szczupła, a doprowadziłam się do takiego stanu, że był moment, w którym ważyłam lekko ponad 40 kg, więc możecie sobie wyobrazić, jak przy moim wzroście to wyglądało. No generalnie była tragedia. No ja tego oczywiście nie widziałam, jak to jest w tej chorobie, ale całe szczęście, że rodzice zabrali mnie do psychodietetyka. Wyszłam z tego. Na ten moment mogę powiedzieć, że faktycznie widzę, że przezwyciężyłam ten lęk przed jedzeniem też. Jakby jeszcze kilka lat temu, gdybym miała taką właśnie ofertę pójść na jakieś fajne spotkania, pograć w jakieś gry i gdybym się dowiedziała, że tam będą gofry, no to nie poszłabym pewnie, bo po pierwsze bym się bała je zjeść, a po drugie nie chciałabym patrzeć na to i nie móc ich zjeść, bo to był produkt zakazany. A tutaj na szczęście w ogóle takich myśli nawet taka myśl mi się w głowie nie pojawiła, więc dopiero jak zaczęłam w zasadzie jeść te gofry, to miałam takie: Jezu, faktycznie udało mi się pokonać ten lęk i to wszystko, więc no jestem po prostu z siebie dumna, że wyszłam na prostą i wiecie, że w każdej chwili możecie na Instagramie do mnie napisać, jeśli macie jakikolwiek problem z tym. Staram się zawsze Wam tam odpowiadać, pomagać tak jak mogę, więc ściskam mocno wszystkie osoby, które już do mnie pisały z takim problemem. Mam nadzieję, że jakkolwiek Was wsparłam, pomogłam, ale w razie czego pamiętajcie, zawsze jestem dla Was, możecie do mnie pisać. Dzielę się też tam z Wami moimi takimi radami, co ja zrobiłam, co mi pomogło tak stopniowo, powoli wyjść po prostu na prostą drogę. Więc no, to był faktycznie dzisiaj jeszcze taki przełomowy moment, że no, w ogóle się nie przejmowałam tym, ile ja tam zjem, ile to ma kalorii, że to jest niezdrowe, że to nie. Po prostu nauczyłam się wprowadzać tą zasadę 80 na 20, stosować balans i na co dzień faktycznie jem takie zbilansowane, zdrowe posiłki odżywcze, ale są i takie dni, w których zjem ciastko, zjem gofry i jest mi z tym dobrze i nie mam jakichś wyrzutów sumienia, nie głodzę się na drugi dzień, tylko po prostu wracam do swojej codziennej rutyny, więc trzymam kciuki, żebyście też mieli taką relację z jedzeniem, jeśli byliście w takim dołku jak ja byłam. Ale no właśnie moim celem też takim zawodowym, że tak powiem, właśnie jest pomagać takim osobom z takimi zaburzeniami, bo wiem, że nie jest to proste, ale też wiem, że Po prostu sama to przeszłam, wiem, co ta druga osoba czuje i wiem, jak jej pomóc. Przynajmniej tak mi się wydaje, no dlatego też się szkolę w tym kierunku, żeby być pewnym, że wiem, jak pomagać drugim osobom, więc mam nadzieję, że ten cel mój się spełni i co? No w sumie od grania w mafię przeszłam do takiego głębokiego tematu, ale jeśli chcecie usłyszeć o tym więcej, o tej całej mojej historii, to po pierwsze zapraszam Was na mojego Instagrama, foodvia, tam w wyróżnionej relacji to opisałam, ale jeśli chcielibyście też zobaczyć taki filmik może tutaj na kanale wyjaśniający to wszystko, to też dajcie mi znać w komentarzu, a pomyślę, czy coś takiego nagrać, bo jeszcze kilka lat temu, nawet no kilka miesięcy temu faktycznie nie byłabym gotowa, żeby o tym mówić, a teraz już wiem, że po prostu jestem w stanie, że jakby jest to już za mną i są gorsze, lepsze momenty, ale zdecydowanie więcej jest tych lepszych, więc no, aż mi się głos łamie, jak o tym mówię, ale co? No dobra, koniec tego gadania. Ja Wam bardzo dziękuję za obecność w kolejnym filmiku. Tutaj jeszcze raz dziękuję Wam za 1000 subskrypcji. Nie spodziewałabym się naprawdę, że tak szybko mi to tutaj wybije, więc jeszcze raz Wam dziękuję. Jeśli się Wam podobał taki vlog z mojego życia, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie też komentarz, co sądzicie, wyślijcie może znajomym, żeby też się dowiedzieli o moim kanale. No i co? Ja zaraz biorę szybki prysznic, coś sobie jeszcze może powtórzę do kolokwiów, egzaminów, może coś oglądnę. Zaplanuję jutrzejszy dzień. Tutaj taki mój kalendarz, no w sumie to jest taki bullet journal, bo w tym roku nie kupowałam takiego typowego planera, bo w tamtym roku dostałam właśnie taki po prostu czysty biały zeszyt z karteczkami i sobie po prostu teraz tak codziennie robię takie stronki. Nie wiem, czy to widać. Tak po prostu na 4 dni mam jedną kartkę i sobie codziennie planuję wieczorem następny dzień, bo lubię, bo wtedy wiem, że wszystko zrealizowałam, mam większą motywację do działania, mi to faktycznie pomaga, więc zaraz do tego siadam, a co? My się już widzimy w kolejnym filmiku. Pa!